Cześć, witam wszystkich serdecznie na moim kanale 4 Wheels Factory. Właśnie jadę sobie swoim Polonezem na wspaniałą imprezę, która będzie odbywać się w halach targowych NEC w Birmingham. Jest to impreza Classic Car and Restoration Show. Przede mną jedzie Michał w małym Fiacie 126P, który był budowany w zeszłym roku na 50-lecie Fiata 126. Także ten samochód powstał właśnie na tych targach w zeszłym roku. Był budowany przez ekipę Klubu Klasycznej Polonii razem z Grzegorzem Dudą, a w tym roku będziemy powtarzać ten projekt tylko przy budowie Poloneza Borewicza z 1987 roku. We wcześniejszych filmach widzieliście tego Poloneza, jak był rozkładany u mnie w garażu, później był piaskowany, odrestaurowany przez blacharza i lakiernika, a teraz mamy już gotową karoserię, bardzo ładnie pomalowaną i częściowo z zamontowanym przednim i tylnym zawieszeniem, aby można było przetransportować ją właśnie na targi. Jak widzicie, silnik jest ładnie odrestaurowany przez Grzegorza Dudę w jego warsztacie w Polsce. On jutro sam przylatuje i pod jego kierownictwem z całą ekipą z Klubu Klasycznej Polonii będziemy składać na żywo przed publicznością samochód, tak aby w niedzielę wyjechał sam o własnych siłach z hal targowych. Wszystkie elementy potrzebne do budowy tego Poloneza mamy porozstawiane na stanowisku i są gotowe do jutrzejszych prac. Tutaj mamy drzwi, które trzeba będzie wszystkie uzbroić. Mamy klapę, maskę, skrzynię biegów, którą trzeba będzie przykręcić do silnika. Mamy świeże, ładne koła oraz nowe całe wnętrze z tapicerką przygotowaną przez wspaniałych tapicerów tutaj w UK. Także wszystkie elementy są gotowe. No i co, od jutra zaczynamy pracę i będzie na pewno ciekawa i bardzo fajna przygoda. Mój Polonez jest tutaj jako wzór dla publiczności, co będzie tutaj przez nas budowane przez najbliższe 3 dni, oraz maluch klasycznej, który był budowany w zeszłym roku. Także stanowisko jest gotowe i od jutra możemy zacząć wspaniałą przygodę i zabawę.
The next day.
No i dobra, mamy już piątek, właśnie skończył się pierwszy dzień targowy, jest po godzinie 18, więc pokażę Wam, co udało nam się zrobić w ciągu pierwszego dnia. Jak widzicie, mamy zainstalowany już silnik ze skrzynią biegów, poprowadzona jest już cała instalacja elektryczna. W środku mamy założoną deskę rozdzielczą oraz dywany, także już pierwszego dnia mocno, mocno się tutaj zadziało. Przez to, że było wielkie zamieszanie i naprawdę bardzo dużo chcieliśmy zrobić pierwszego dnia, zupełnie zapomniałem, aby dogrywać kawałki po prostu z etapów, które po kolei wykonywaliśmy. Jak widzicie, są już założone nowe hamulce, częściowo poprowadzone są też linie hamulcowe, także pierwszy dzień był naprawdę bardzo intensywny, ale wszystko w szczegółach będziecie mogli obejrzeć, jak będzie ukończony profesjonalny film przygotowany przez Tora Wideografii. Oni tutaj przez wszystkie 3 dni będą kręcić szczegółowo naszą pracę. Jak oni ten film obrobią, na pewno pokażę Wam go na moim kanale. No a tak na tą chwilę wygląda Polonez po pierwszym dniu. Grzegorz Duda wziął nas tutaj wszystkich biorących udział w tym projekcie na wysokie obroty, tak aby ukończyć zamierzone cele na dzień dzisiejszy i naprawdę wyleciało mi z głowy, aby dograć poszczególne etapy prac wykonanych w dniu dzisiejszym. No ale jutro może będzie luźniej. Na jutro zaplanowane jest, aby uruchomić już silnik, także jak widzicie, naprawdę plan jest mocno napięty. Musimy poprowadzić linie jeszcze paliwowe, zainstalować bak, no i próbować odpalić Poloneza. A oprócz tego w dniu jutrzejszym naszym celem będzie uzbrojenie drzwi i zamontowanie ich na karoserię. No ale z takim zespołem wspaniałych ludzi na pewno nam się to uda i jutrzejszy dzień będzie również sukcesem.
The next day.
No i dobra, mamy kolejny dzień, jest już sobota, no i zobaczcie, co udało nam się do tej pory zmontować w Polonezie. Silnik coraz bardziej jest już gotowy do odpalenia, wnętrze również już jest prawie w 100% gotowe. Mamy zainstalowane wszystkie fotele pod sufitkę, tapicerzy wykańczają jeszcze w bagażniku, także coraz fajniej to wygląda. Mamy już zamontowaną przednią szybę, konsolę środkową, także coraz bliżej momentu uruchomienia silnika. Naprawdę prace idą bardzo sprawnie i szybko. Jest już zainstalowany zbiornik paliwa, są też linie paliwowe pociągnięte, także coraz, coraz fajniej to wygląda. Jak widzicie, pierwsze drzwi już są skompletowane na miejscu, od tyłu też już się dzieje, są już światła, zderzak, nawet rejestracja już się pojawiła oraz nosek gumowy, także no coraz, coraz fajniej. Wisi już tylna klapa, oczywiście jeszcze trzeba będzie do niej zamontować szybę, ale to za chwilę. Także tutaj chłopaki naprawdę w pocie czoła uwijają się, żeby jak najszybciej samochód postawić na kołach, żeby zdjąć już go z podnośnika. Mamy tutaj ostatnie poprawki, jakieś malowanie śrubek, coś, żeby wszystko ładnie wyglądało jak należy. No i ogólnie jest naprawdę bardzo fajna atmosfera. Grzegorz Duda porozdzielał zadania dla wszystkich biorących udział w tym projekcie. Każdy wie, co ma robić. Do naszego stanowiska podchodzi dużo osób, którzy robią zdjęcia i kibicują nam w tym projekcie. No ale dobra, czas na odpalenie silnika pierwszy raz.
No i pięknie, panowie, jeździ, jeździ! Kto zakładał linkę sprzęgła? Ja. Popuścić!
No i dobra, odpalenie silnika mamy już za sobą, możemy lecieć dalej z zabawą. Jak widzicie, coraz więcej elementów jest już zamontowanych. Kolejne drzwi właśnie są regulowane na zawiasach, tak aby wszystko ładnie się zamykało i zgrywało. Jest montowany teraz klin w tylnej szybie, także coraz więcej elementów jest już gotowych i założonych na Polonezie, a coraz mniej elementów mamy jeszcze do zamontowania. Także walka trwa dalej. Wydaje nam się, że spokojnie wyrobimy się w dniu jutrzejszym. Niedużo już naprawdę prac nam zostało. Tak naprawdę na jutro zostawiamy sobie do skończenia i do zmontowania cały przód samochodu. A w dniu dzisiejszym wykańczamy cały tył oraz bok i wnętrze, aby jutro tylko zająć się przodem Poloneza.
Także mając taką wspaniałą ekipę pod przywództwem Grzegorza Dudy, prace idą bardzo, bardzo fajnie i sprawnie. Także kończymy drugi dzień montażu Poloneza.
The next day.
No i dobra, mamy już niedzielę, trzeci, ostatni dzień montażu Poloneza na wspaniałych targach Classic Car and Restoration Show NEC w Birmingham. Już coraz mniej rzeczy do zamontowania. Chłopaki przeprowadzają ostatnie regulacje zawiasów i zamków drzwi. Tutaj Grzegorz z chłopakami zajmuje się instalacją z przodu pod halogeny. Także coraz bliżej końca. Do zamontowania tak naprawdę zostały już tylko przednie błotniki, maska, grill z lampami oraz przedni zderzak. Także coraz fajniej, coraz bliżej finału. No już nie mogę się doczekać, aż Polonez będzie ukończony w 100% i będzie sam poruszał się już o własnych siłach. No ale to jeszcze parę godzin musi minąć, zanim dokończymy projekt w 100%, więc zobaczcie na spokojnie ostatnie elementy, ostatnie części, które zostały przykręcone, zamontowane przed finalnym odpaleniem i sprawdzeniem samochodu przed publicznością.
To co, test, nie? Uwaga!
Jemy. Strzał.
Sanie, sanie! Jest!
No i tak się prezentuje w całej okazałości Polonez Klubu Klasycznej Polonii UK, a zwieńczeniem tego projektu jest zrobiona specjalnie przez tapicerów tylna półka z logami oraz z imionami osób i firm, które brały czynny udział przy tworzeniu tego wspaniałego Poloneza Borewicza. Także tak wygląda Polonez, całkowicie skończony, zbudowany przez naszą ekipę pod dowództwem Grzegorza Dudy w ciągu 3 dni na targach Classic Car and Restoration Show NEC w Birmingham. Także naprawdę super przygoda, fajnie to wyszło. Samochód od gołej karoserii do gotowego produktu udało nam się zmontować w 3 dni bez większych problemów. Także samochód jeździ, skręca i hamuje. A teraz kończymy już targi. Jest już niedziela po godzinie 18. Rozbieramy nasze stanowisko, a Polonez Borewicz opuszcza halę, jak widzicie, o własnych siłach, wyjeżdża, jedzie na parking. Także wszystko zgodnie z planem udało się. Także dziękuję bardzo za obejrzenie materiału do końca. Dajcie łapkę w górę, jeśli Wam się film podobał. Zostawcie komentarz, udostępniajcie w sieci. I co? Do usłyszenia, do zobaczenia w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie możecie oglądać moje przygody motoryzacyjne na wyspach. Cześć!